Sponsorem programu jest agencja reklamowa UMA, promotor cyklu górskich samochodowych mistrzostw Polski. Sponsorem programu jest producent kabli i przewodów, firma Bittner, ekspert w dziedzinie przewodzenia.
Ponad 90 kierowców z Polski, Austrii, Czech, Słowacji i Włoch zgłosiło się do 45. Bieszczadzkiego Wyścigu Górskiego. Tegoroczna impreza miała wyjątkowo uroczystą oprawę. Rozpoczęła się od dostępnego dla kibiców badania kontrolnego na sanockim rynku, towarzyszącej mu wystawy pojazdów zabytkowych, koncertu rockowego i parady kierowców. Kibice mieli możliwość spróbowania swoich sił w Virtual Hill Climb Cup. W okolicy startu zlokalizowano miasteczko wyścigowe z symulatorami dachowania, jazdy motocyklem na jednym kole czy stoiskami z wyrobami regionalnymi z Przedgórza Bieszczadzkiego, w którym wyścig się odbywa. Odbywające się od 10 do 12 maja zawody rozgrywane w okolicach Sanoka na trasie Wujskie-Tyrawa-Wołoska stanowiły rundy aż w 5 kategoriach. FIA Międzynarodowego Pucharu w Wyścigach Górskich, FIA Mistrzostw Europy Strefy Centralnej, Mistrzostw Polski i Słowacji oraz Mistrzostw Aut Historycznych. W górskich samochodowych mistrzostwach Polski na jeden wyścigowy weekend przypadają dwie rundy. Licząca 4688 metrów trasa Bieszczadzkiego Wyścigu Górskiego jest jedną z dwóch w Polsce, po których ścigać się mogą także wyścigowe bolidy. Szeroką, krętą drogę doceniono 40 lat temu. Podczas pierwszych rozgrywanych tu zawodów zwyciężali Otto Bartkowiak w kategorii aut wyścigowych i Marian Bublewicz, późniejszy rajdowy mistrz Polski i wicemistrz Europy. Na liście zgłoszeń widniały nazwiska prawie wszystkich kierowców, którzy w ostatnich latach stanowili czołówkę górskich samochodowych mistrzostw Polski. Zeszłoroczny mistrz Michał Ratajczyk, tym razem w adaptowanej do potrzeb wyścigowych rajdówce. Waldemar Kluza, wicemistrz Polski 2018 w Skodzie Fabii. Andrzej Szepieniec w zbudowanym od początku ponad 700-konnym Mitsubishi Lancerze. Dubaj w Lancerze Bergmonster. Szymon Piękoś, który przeszedł do grupy N. Karol Krupa w Lancerze, w którym w zeszłym roku walczył Ratajczyk. Ubiegłoroczny sensacyjny debiutant Szymon Łukaszczyk Gdańszczanin Tomasz Myszkier Skodą Fabią, czy także Skodą Słowak Igor Drotar, który w 2016 roku zdobył tytuł Mistrza Polski. Od początku ogromne zainteresowanie kibiców budził Czech Václav Janik, od kilku lat najszybszy kierowca w Bieszczadach, mistrz Europy CEZ, do którego należy rekord trasy wynoszący 2 minuty 13 sekund 614 tysięcznych. Pojawiła się także słowacka gwiazda motorsportu Wierosław Cwrczek w ozdobionej potężnymi spoilerami Skodzie Fabii.
Witam wszystkich. Jesteśmy w Załużu, w specyficznej trasie wyścigu górski, która tradycyjnie otwiera sezon 2019 i każdy inny. Ta trasa różni się od innych w cyklu GSMP tym, że jest mocno pokręcona, są nawroty. Ona jest pozornie prosta, natomiast jeśli chodzi o technikę jazdy, wymaga sporej koncentracji. Ja przyzwyczajam się do nowego setupu w samochodzie, a dokładniej skrzyni biegów. No i wydaje mi się, że powoli się zaprzyjaźniamy. No i cóż, zapraszam wszystkich na trasę. Mnóstwo kibiców, piękna okolica i kapitalna pogoda w tym roku.
Sobotnie przedpołudniowe podjazdy treningowe przebiegały bezproblemowo, jeśli nie liczyć drobnych awarii i chwil, kiedy na torze pojawiała się czerwona flaga wstrzymująca zawody. Powodem przerw były plamy olejowe pojawiające się na asfalcie, które organizatorzy musieli natychmiast neutralizować, zapewniając bezpieczny przejazd kolejnym kierowcom. W obu podjazdach najszybszy był Dubaj, wyprzedzając Łukaszczyka, Krupę, Myszkiera, Ratajczyka i Szepieńca. Dwa popołudniowe podjazdy wyścigowe Mistrzostw Polski i Słowacji pokazały, kto będzie się liczyć w tym sezonie. W obu podjazdach polskiego czempionatu najszybciej pojechał Szymon Łukaszczyk, który ostatecznie wygrał pierwszą rundę GSMP w klasyfikacji generalnej, wyprzedzając Drotara i Dubaja. O tym, jak szybko potrafi jeździć kierowca z Zakopanego, niech świadczy prędkość maksymalna, którą osiągał na prostej prowadzącej od startu do pierwszego zakrętu trasy. Lancer Łukaszczyka pędził tam ponad 245 km na godzinę. W grupie N GSMP z rywalami poradził sobie Szymon Piękoś, szybszy o ponad 2 sekundy od słowackiego weterana Petera Jureny i o 4 sekundy od znakomicie debiutującego w wyścigach górskich Kamila Stramy. Z opanowaniem swojego auta małe problemy miał Konrad Biela, który po udanych sezonach w autach przednionapędowych postawił wysoko poprzeczkę, zgłaszając się do rywalizacji nowym dla siebie Mitsubishi Lancerem, którego nie miał nawet kiedy na poważnie przetestować i poznać.
Tréninky pro nás byly celkem pohodový, protože jsme si chtěli nachystat auto, chtěli jsme si nachystat všechno tak, aby jsme mohli závodit v dnešním dnu. Všechno dopadlo dobře, my jsme si dali ještě jeden trénink dneska dopoledne a v podstatě závodní jízdy byly dobrý, škoda toho tady už asi pravidelného oleje, z kterého jsme všichni nešťastní, ale bohužel za to nemůže pořadatel, ale spíš možná ta technika, která někdy zlobí, takže to nás trošičku mrzí, protože nemůžeme využít úplně výkon těch našich aut, ale zaplať pánbůh, jsme to zvládli, takže děkujeme všem, děkujeme pořadatelům, děkujeme vám a určitě, když to bude možný, tak se tady příští rok uvidíme.
Co tu narzekać, piękna pogoda, warunki sprzyjały, trasa przygotowana świetnie, poza kilkoma awariami, to trochę mieli porządkowi troszeczkę pracy. Bardzo dobrze mi się jeździło, mi jako mi osobiście. Świetne przebudzenie po zimie, świetne przebudzenie tutaj na tej trasie, to jest w ogóle mistrzostwo świata, to jest idealnie. Mam pewne problemy z samochodem, ale ekipa walczy z tym, jeszcze nie usunęli usterki, ale jestem pełen optymizmu, czasy są niezłe, pracuję trochę nad zawieszeniem, każda włożona praca daje przełożenie na czas, także jestem bardzo zadowolony.
Dobra, jedziemy tam. Coś tam będzie. No.
O, dobra.
I ty nie pytasz, tylko ja mówię, tak?
No chodź szybko, chodź, no. Chodź, bo tak jest łatwiej, będę się jąkał. Ja naprawdę.
Ale musisz sam trzymać, bo wszyscy sami trzymają.
No, Nie, trzymaj ty. Chodź. Ja lubię, jak ty jesteś w telewizji.
A ile mam czasu gadać?
Asi počkej, počkáme, ne? Co? <laughs> Co?
Sponsorem programu jest agencja reklamowa UMA, promotor cyklu górskich samochodowych mistrzostw Polski. Sponsorem programu jest producent kabli i przewodów, firma Bittner, ekspert w dziedzinie przewodzenia.